Halo, halo, hej, siemano, z tej strony Lisek, a w dzisiejszym odcinku będę rekrutował Wojtka 102 do teamu SCM. Przywitaj się.
Ej. Ej, tam PM już się zrobił.
To idź po niego. Jak ktoś z was chce dojść do teamu SKM, o Boże, SCM, to niech pisze w komentarzach, ja go zrekrutuję, albo mój kolega. No. Albo ogólnie 1v1, bo będę zamierzał nagrywać serię 1v1 z widzami. Czekaj, ty pierwszy edytujesz, czy ja?
Ej, a gramy na jeden i przez drewno?
Na dwa. 3, do trzech jakby co. 3, 4. O Boże, bym na jeden się zbudował. No. Ha. No. Jezu. Dobra, 1-0. Nieważne, ja zlamiłem ten początek.
O.
Teraz ty edytujesz.
Teraz ja?
No.
Ej, czekaj, bo tu się jeszcze nie zniszczyło.
O Jezu. To chyba będzie szybkie.
O nie, bo ja zraniłem. Jezu! To jest jak się spada, nie?
Drewutnia.
Dobra, idę do...
Aha, to była moja ściana. Ła, jak się uratowałem.
A i tak w ogóle życzę wszystkim szczęśliwego nowego roku. Dobra. Właśnie. Ten ciągle się śmieje, nawet nie wiem z czego.
<laughs> Za to, że gra. Sobie wszystko przeładuję.
Nie wiem, byłeś w kościele, nie wiem, co cię w nim opętało, ale coś złego. Czekaj, ze spawny wezmę.
To styl. No.
Żeby nic ci znowu nie przeszkadzało, 3, 4.
Gardło boli.
Fajnie, że zacząłem. No. Dobra, nie za 200. No, jak ja pod tym... Wojtek, jak ty mi tu daszek postawiłeś? No, ale mam aima.
No ja piękniejszego. I jak ja to zmisowałem?
Także nie trafiłeś. Wojtek się poci.
Jezu, abym spadł, nie, to...
No, przepraszam za psa, jak słychać, ale...
U mnie słychać.
Coś... Nie słychać?
Nie słychać niestety.
Ale dostał. No.
No, ja to tak. Coś tak czuję.
No czemu? A ja zapomniałam, że jest Scar w ogóle.
Ja też.
<laughs> Przepraszam, że coś było słychać, ale ich kolega postanowił rzucać kubkami. Serdeczny Kingsley. O, dostał.
No, 35 HP mam.
Dobra, leży. Wojtek.
Jak przegrasz teraz, to tak czy siak będziesz w SCM, bo typcio ci ją powinien przeprowadzać, ale go oczywiście nie ma.
Aha.
Pozdro typcio, tak w ogóle. Aha, fajnie, że się skolapsowało, czekaj. Już, 3, 2, 1. Chyba że wolisz do 5, to odcinek będzie dłuższy. Jak się okaże, że się dźwięk nie nagrał.
Kurde.
Kurna. Nie! Nie! Runda ostateczna.
Nice. To edytuję.
Ty, tego.
Oh my god.
Jezu, ten się stresuje, jest.
Dobra. A ty byś się nie stresował.
Nie wiem. Nieważne, co ja zbudowałem, scrollem coś chciałem zrobić. Został, dobra.
Kurde. <laughs> Ja nie mam cela dziś.
Nie, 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 nie. O. Kanapka. Myk. Robisz tak i myk.
Jak tego mogłem nie trafić?
Także zmisowałeś.
Zostało na... Nice.
A! Dobra, i tak gramy do 5.
<laughs> Okej.
Nie no, tak czy siak się już dostałeś, bo typcia raczej pokonasz. <laughs> Sorry.
Okay.
No dobra, weź ty mnie też raz walnij. Będzie można łączyć.
Nie, nie.
O. 3, 2, 1.
Out.
To chłop...
Ja pierdzielę, nie postawiłem się podłoga.
<laughs> O nie, ja swoje... Ej, bo ja ci coś później powiem poza odcinkiem.
Dobra. Za ile ty mi szata walnąłeś?
Ej, no ja nie mogę zedytować tego.
Nie ma.
A teraz się zedytowało?
<laughs>
To w sumie nice.
Dzięki, Wojtek. O ty.
Ojejaj.
Ajajaj. Słodki rage. W ogóle, Wojtek, masz kanał na YouTubie?
Ojo! No ja mam.
To jaka nazwa?
Taki jak mój nick.
Dobra, to wpadajcie do niego na kanał.
Trochę... <laughs> Filmiki słabe.
Czekaj. Dawaj. Dawaj. A.
Ale to nie jest moje.
Co? Ja myślę... Aha, nieważne. A! A! Nie! Bo ja mam skara. Dobra, 4-3. Wygrasz to.
O właśnie skary są, no co to jest? Cały czas o skarach zapominam.
Ja chyba tego skara wywalę, bo bez niego nawet sobie dam radę.
Ja sobie zostawię w sumie.
3, 2, 1. I teraz będzie mi potrzebny, a go nie mam. Mogę się założyć. Allah był.
Nie, chyba na jeden poszłem grać. <laughs> Jak tak?
Dobra.
I tak to zmisowałem ten strzał i tak. Ja, misu.
No. Dobra, wygrałeś.
Ej. Ej.
<laughs>
A Kingsley już bierze najlepsze sobie bronie. No, Kingsley nie.
A jak patrzcie, jak się rozjeżdża Kingsley.
A!
Robi się tak. Robi się tak. Dziękuję, tak się robi. A więc do zobaczenia następnych odcinków. Zostawiajcie suby, łapki, elo!